Nigdy nie sądziłem, że moje życie zmieni się z powodu dziecka, które nie potrafiło nawet wymówić mojego imienia. A tym bardziej nie wyobrażałem sobie, że nieznajomy mężczyzna w garniturze i krawacie, który wyglądał, jakby wyszedł prosto z filmu o Wall Street, będzie częścią tego wszystkiego. Ale tak się stało i dziś, kiedy patrzę wstecz, nie mogę oprzeć się wrażeniu, że cały wszechświat popchnął mnie w kierunku tego momentu, jakby wszystko zostało wyreżyserowane w ciszy, czekając tylko na odpowiedni dzień, aby rozpocząć przedstawienie. Wszystko zaczęło się w tysiąc dziewięćset zbyt gorący jak na wiosnę wtorek, w hałaśliwej i chaotycznej restauracji, w której od prawie czterech lat obsługiwałam stoliki, w poplamionym fartuchu i z niedbale upiętymi włosami, próbując utrzymać ciężar dziesięciogodzinnej zmiany i pamiętam, jak balansowałam tacą z dwoma talerzami niedogotowanego mięsa i szklanką soku, kiedy frontowe drzwi otworzyły się z hukiem i wbiegł mały chłopiec, jakby uciekał przed czymś niewidzialnym, z szeroko otwartymi oczami i rękami zakrywającymi uszy, a wszystko we mnie zamarło. Taca prawie upadła. Hałas wokół mnie zniknął na chwilę, jakby cały świat wstrzymał oddech. A ja mogłam tylko patrzeć na niego. Małego, chudego, w pogniecionej, spoconej niebieskiej koszulce, z otartymi kolanami i słyszeć ten dźwięk, który wydawał, ciągły, ochrypły, niemal bolesny jęk, jakby wołał o pomoc, ale nikt nie chciał go usłyszeć, ponieważ klienci zaczęli narzekać. Niektórzy mówili, że to brak wychowania rodziców. Inni, że to psuje atmosferę. Jeden nawet krzyknął, żeby zabrać stąd tego dziwnego chłopca. A ja poczułem gniew narastający w żołądku, jak rzadko kiedy w życiu. Rzuciłem tacę na pusty stół. Zignorowałem krzyk kierownika, który wrzeszczał, że porzucam pracę. I podszedłem do chłopca. Uklęknąłem na brudnej podłodze pokrytej tłuszczem i okruchami. Zbliżyłem się powoli, nie wiedząc dokładnie, co robić, ale słysząc coś w środku siebie, co mówiło mi, że to jest to, co muszę zrobić, że on mnie potrzebuje. I wtedy zacząłem mówić cicho, najspokojniejszym głosem, jaki udało mi się znaleźć w tym chaosie, mówiąc mu, że jest bezpieczny, że jestem przy nim, że nic mu nie zrobię. A kiedy zobaczyłem, że drży, jakby miał gorączkę, zacząłem śpiewać jedyną piosenkę, która przyszła mi do głowy, tę, którą śpiewała mi mama, kiedy miałem koszmary, prostą i słodką. Melodię, a powoli dźwięki, które wydawał, ucichły. Jego ciało rozluźniło się. Oczy przestały patrzeć w pustkę i w końcu spotkały się z moimi. I wtedy wszystko się zmieniło, ponieważ w tym momencie zaufał mi. Nie mówiąc ani słowa, pozwolił mi trzymać swoją rękę i pozwolił mi być swoim schronieniem. A kiedy rozejrzałem się dookoła, zobaczyłem, że wszyscy nadal patrzą. Niektórzy z pogardą, inni z litością.
Ale nikt nie rozumiał, aż drzwi restauracji ponownie się otworzyły i wszedł mężczyzna. Wysoki, elegancki, wyraźnie nie pasujący do tego miejsca, a kiedy zobaczył chłopca na podłodze, w moich ramionach, jego oczy rozszerzyły się w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie widziałem. Jakby jego świat się zawalił i od razu wiedziałem, że to jego ojciec. Podszedł do nas bez słowa, tylko patrząc, a ja powoli wstałem, z chłopcem wciąż trzymającym mnie za rękę i kiedy oddałam go ojcu, zobaczyłam łzę spływającą po twarzy tego mężczyzny. Mimo że próbował ją ukryć, wymamrotał cicho: dziękuję, wziął syna na ręce i wyszedł, a ja wróciłam do pracy, jakby nic się nie stało, mimo że serce waliło mi jak młot. A tego wieczoru, kiedy wróciłam do domu, do małego, dusznej mieszkania, które bardziej przypominało pudełko zapałek, zdjęłam mundur i znalazłam w kieszeni złożoną kartkę papieru. Był to rysunek wykonany kredkami, z dziecięcymi pociągnięciami i czerwonym sercem, a na nim ja, z krzywym uśmiechem obok chłopca. To mnie rozbroiło, płakałam jak dawno nie płakałam, bo to był tylko bazgroł, ale sprawił, że poczułam się dostrzeżona, ważna, jakbym w końcu była kimś dla kogoś. A w kolejnych dniach myślałam o tej chwili więcej razy, niż jestem w stanie zliczyć. Aż w końcu wrócił. Nie chłopiec, ale jego ojciec. Pojawił się ponownie. W restauracji, tym razem sam, ubrany w ten sam nienaganny garnitur, i zaprosił mnie na rozmowę. Powiedział, że jego syn ma na imię Henry, że ma autyzm, że rzadko pozwala komukolwiek się zbliżyć i że to, co zrobiłam tego dnia, było czymś, czego nawet on jako ojciec nie potrafił osiągnąć. A potem zaproponował mi pracę, nie jako niani, ale jako kogoś, kto mógłby być w pobliżu, pomagać Henry'emu otworzyć się, nawiązać kontakt ze światem. A ja na początku odmówiłam. Byłam dumna, bałam się, że będę postrzegana jako ktoś, kto potrzebuje pomocy, ale potem przemyślałam to. Pomyślałam o rysunku, o małej rączce ściskającej moją, o muzyce. I zgodziłam się pod pewnymi warunkami. Wyraźnie zaznaczyłam, że nie będę luksusową służącą, że chcę naprawdę coś zmienić, a on się zgodził. W ciągu następnych miesięcy moje życie wywróciło się do góry nogami, ponieważ mieszkanie w tym ogromnym domu pełnym wielkich okien i duszącej ciszy było jak życie w muzeum, ale za każdym razem, gdy siadałam na podłodze z Henrykiem i widziałam, jak na jego twarzy pojawia się nieśmiały uśmiech, Wszystko nabierało sensu, a on powoli uczył się obsługi tabletu z obrazkami, potem kilku słów, aż pewnego dnia, zupełnie niespodziewanie spojrzał na mnie i powiedział moje imię. Eli. Cichym, ale stanowczo. A ja płakałam. Płakałam jak nigdy dotąd. Objęłam go mocno. A po drugiej stronie drzwi, nie wiedząc o tym, jego ojciec wszystko słyszał i po raz pierwszy wszedł, uklęknął obok nas i też próbował objąć syna. A kiedy Henry mu na to pozwolił, zobaczyłam, jak ten mężczyzna się załamuje, w pogniecionym garniturze, ze łzami spływającymi po twarzy i zdałam sobie sprawę, że za fasadą odnoszącego sukcesy biznesmena krył się złamany człowiek, który stracił żonę podczas porodu i spędził lata próbując kochać syna, nie wiedząc jak. I to właśnie tam, wśród zabawek rozrzuconych po podłodze, narodziło się między nami coś cichego, silnego, co rosło z czasem, podczas cichych obiadów, pośpiesznych kaw, w porozumiewawczych spojrzeniach, gdy Henry wypowiadał nowe słowo i zaczęłam odczuwać coś, co mnie przerażało. Ponieważ zawsze obiecałam sobie, że nigdy nie będę od nikogo zależna. Że nigdy nie oddam swojego serca po tym, jak zostałam porzucona przez ojca alkoholika i chorą matkę, która umierając prosiła mnie, abym była silna. A teraz oto byłam, otwierając się ponownie, pozwalając sobie czuć, pozwalać sobie marzyć i wszystko wydawało się idealne, aż prasa się dowiedziała. Ktoś zrobił nam zdjęcia w parku. Wrzucił je do internetu i z dnia na dzień stałam się nagłówkiem kelnerka, która podbiła serce dziedzica i miliardera. I to było piekło, reporterzy pod drzwiami, kłamstwa w mediach społecznościowych, a co gorsza, Henry znów się zamknął, przestraszony fleszami i głośnymi głosami. A ja prawie się poddałam, prawie uciekłam od wszystkiego, ale wtedy napisał na kartce papieru: kocham cię. I wiedziałam, że nie mogę go opuścić, że muszę walczyć. Nie dla siebie, ale dla niego, dla nas i tej nocy. Po okropnej kłótni z jego ojcem, w której rzuciłam mu w twarz, że jego pieniądze nie mogą kupić miłości. Pojawił się w moim mieszkaniu, w deszczu, z Henrym w ramionach, przepraszając, mówiąc, że nie chce już uciekać, że chce zbudować coś ze mną. I w tym momencie, z przemoczonymi stopami i sercem w kawałkach, uwierzyłam mu. Wpuściłam go do środka, dosłownie i w przenośni. I zaczęliśmy od zera. Sprzedaliśmy zimny dom i kupiliśmy prosty, w spokojnej dzielnicy, z dużym ogrodem i drewnianą huśtawką.
na której Henry uwielbia się bawić. I w tym miejscu, bez luksusu, bez fleszy, znaleźliśmy spokój. A pewnego dnia, kiedy malowałem płot, a Henry bawił się wodą, podbiegł do mnie i krzyknął: kocham was. Głośno, wyraźnie, a Emerson, jego ojciec, upadł na kolana i płakał. I tam, na środku mokrej trawy, trójka nas objęła się jak prawdziwa rodzina. A dzisiaj, kiedy piszę tę historię, kiedy on śpi w pokoju obok, a Emerson zmywa naczynia w kuchni, w końcu rozumiem, co moja mama miała na myśli, mówiąc: bądź silna. Nie chodziło o to, żeby znosić wszystko sama, ale o to, żeby wiedzieć, kiedy podzielić się ciężarem, kiedy pozwolić komuś trzymać się za rękę. I jeśli pewnego dnia Henry uratował mnie rysunkiem, to dziś wiem, że cała nasza trójka ratuje się nawzajem, a ta historia, która zaczęła się od zagubionego chłopca w restauracji, stała się najprawdziwszą rzeczą, jakiej kiedykolwiek doświadczyłam.